Cześć, witam Cię w filmie, w którym pokażę Ci 7 najlepszych plaż na Teneryfie. Zapnij pasy, usiądź wygodnie w fotelu i zaczynamy! Numer 1 na naszej liście to Playa de las Teresitas, jedna z najbardziej charakterystycznych plaż na Teneryfie, zlokalizowana niedaleko miasta Santa Cruz de Tenerife. Ta plaża słynie ze swojego wyjątkowego piasku, który został sprowadzony z Sahary. Jest to jedna z nielicznych plaż na Teneryfie z jasnym, złotym piaskiem, który tworzy kontrast z typowym czarnym piaskiem wulkanicznym, charakterystycznym dla całej wyspy. Plaża została stworzona poprzez sztuczne poszerzenie wybrzeża i utworzenie falochronów, które chronią ją przed falami oceanu, tworząc spokojne wody idealne do kąpieli. Playa de las Teresitas jest zatem popularnym miejscem dla rodzin i osób poszukujących relaksu nad brzegiem oceanu. Dodatkowo w tle plaży widoczne są malownicze góry, co nadaje temu miejscu niepowtarzalny urok. Plaża oferuje liczne udogodnienia, takie jak prysznice, toalety, bary plażowe, wypożyczalnie leżaków i parasoli, co sprawia, że jest doskonałym miejscem na spędzanie całego dnia. Dodatkowo można również tutaj znaleźć restauracje serwujące lokalne specjały oraz sklepy z pamiątkami. W rezultacie Playa de las Teresitas jest jedną z najbardziej ikonicznych plaż Teneryfy, która przyciąga zarówno turystów, jak i mieszkańców, oferując niezapomniane doświadczenia nad brzegiem oceanu w otoczeniu wyjątkowego krajobrazu. Numer 2 to Playa del Duque, czyli jedna z najbardziej ekskluzywnych plaż na Teneryfie, położona w prestiżowej dzielnicy Costa Adeje. Charakteryzuje się ona luksusowym otoczeniem z wyjątkowymi udogodnieniami i wysokim standardem usług. Piękny, jasny piasek oraz krystaliczne, czyste wody sprawiają, że plaża jest miejscem doskonałym do wypoczynku i kąpieli słonecznych. Na Playa del Duque można znaleźć luksusowe hotele, eleganckie restauracje i ekskluzywne sklepy, tworząc atmosferę dostojności i wyrafinowania. Plaża jest dobrze utrzymana, z dbałością o czystość i komfort odwiedzających. Leżaki i parasole są dostępne do wynajęcia, a bary plażowe serwują pyszne napoje i przekąski. Wody plaży są zazwyczaj spokojne, co sprawia, że jest idealnym miejscem dla rodzin z dziećmi. Ponadto Playa del Duque jest popularnym miejscem dla miłośników sportów wodnych, takich jak windsurfing czy paddleboarding. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów tej plaży są niesamowite zachody słońca. Każdego wieczoru można podziwiać magiczne widowisko, gdy słońce zachodzi nad horyzontem oceanu, malując niebo w piękne odcienie pomarańczy i różu. Podsumowując, Playa del Duque to miejsce, które zachwyca elegancją i luksusem, oferując odwiedzającym niezapomniane doświadczenia w pięknym otoczeniu przyrody i luksusowych udogodnień. Witam Cię na moim kanale. Po obejrzeniu zostaw łapkę w górę i komentarz, a jeśli film Ci się podoba, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek. Z pewnością nie przegapisz kolejnego odcinka z podróży. Numer 3 to Playa de las Gigantes, znana również jako Playa de los Guayas. To jedna z najbardziej malowniczych plaż na Teneryfie.
Położona u podnóża majestatycznych klifów Los Gigantes na zachodnim wybrzeżu wyspy. Nazwa Los Gigantes pochodzi od imponujących klifów, które wznoszą się nad plażą, tworząc dramatyczny krajobraz. Plaża charakteryzuje się czarnym piaskiem wulkanicznym oraz krystalicznie czystymi wodami Oceanu Atlantyckiego. Jest to doskonałe miejsce do relaksu i podziwiania imponujących widoków, które obejmują olbrzymie klify wznoszące się nad plażą na wysokość 600 metrów. Widok ten sprawia, że plaża de Los Gigantes jest jednym z najbardziej spektakularnych miejsc na wyspie. Dla miłośników przyrody i aktywnego wypoczynku Playa de los Gigantes oferuje również możliwość uprawiania sportów wodnych, takich jak nurkowanie czy snorkeling. Okolica obfituje w bogactwo morskiego życia, w tym kolorowe ryby i rafy koralowe, co sprawia, że jest to popularne miejsce dla miłośników podwodnego świata. Wzdłuż plaż znajdują się liczne restauracje, kawiarnie, sklepy, gdzie można zasmakować lokalnej kuchni oraz zakupić pamiątki. Plaża jest ogólnie dostępna i jest odpowiednia zarówno dla rodzin z dziećmi, jak i dla osób poszukujących przygody wśród dzikiej przyrody i niezwykłych krajobrazów. Podsumowując, Playa de los Guiyos to miejsce, które zachwyca swoją naturalną urodą i zapewnia niezapomniane wrażenia dla każdego odwiedzającego, oferując doskonałą mieszankę relaksu, przygody i pięknych widoków. Numer 4 na naszej liście to Playa de las Vistas, jedna z najbardziej popularnych plaż na Teneryfie, położona w kurorcie Los Cristianos. Charakteryzuje się szerokim pasem złotego piasku i spokojnymi, płytkimi wodami, co sprawia, że jest idealnym miejscem dla rodzin z dziećmi oraz osób poszukujących relaksu nad brzegiem oceanu. Plaża oferuje liczne udogodnienia, w tym wypożyczalnie leżaków, parasoli, prysznice, toalety oraz ratowników. Co ważne, zapewnia bezpieczeństwo i komfort odwiedzającym. Jest też regularnie czyszczona i utrzymywana w doskonałym stanie. Dla miłośników aktywnego wypoczynku Playa de las Vistas oferuje również możliwość takich jak wypożyczanie sprzętu czy sportów wodnych, czyli rowerki wodne, kajaki, paddleboardy. Można tu również spróbować swoich sił w jednej ze szkół nurkowania czy windsurfingu. W otoczeniu plaży znajduje się liczne restauracje, kawiarnie, sklepy, gdzie można skosztować lokalnych specjałów, odpocząć przy drinku lub zrobić zakupy. Wieczorami plaża staje się także popularnym miejscem na spacery, gdy można podziwiać piękne zachody słońca nad oceanem. Podsumowując, Playa de las Vistas to piękna plaża, która oferuje doskonałą mieszankę przyjemności i udogodnień nadających się zarówno dla rodzin z dziećmi, jak i dla osób aktywnych, a wieczorem to idealne miejsce na idealny spacer o zachodzie słońca. Jeśli film Ci się podoba, możesz postawić kawkę montażyście i reżyserowi. Link do Buy Cafe znajdziesz w opisie do filmu. Z góry dzięki. Numer 5 to Playa Fanabe, czyli jedna z najbardziej popularnych plaż na południowym wybrzeżu Teneryfy, położona z dzielnicy Costa Adeje. Ta piękna plaża jest znana ze swojej szerokości i idealnie miałkiego wulkanicznego piasku, spokojnych wód, co sprawia, że jest idealnym miejscem dla rodzin z dziećmi. Plaża oferuje liczne udogodnienia, w tym wypożyczalnie leżaków, parasoli, prysznice, toalety, bary plażowe, co zapewnia komfort i wygodę odwiedzającym. Ponadto Playa Fanabe jest też czyszczona i utrzymywana w doskonałym stanie, aby zapewnić Ci przyjemne doświadczenia dla osób poszukujących aktywnego wypoczynku Oferuje wiele możliwości, takich jak wypożyczanie sprzętów wodnych, w tym rowerków wodnych, kajaków, paddleboardów. Można tu również spróbować swoich sił nurkowania i windsurfingu. W otoczeniu plaży znajdują się liczne kawiarnie, restauracje, sklepy, gdzie można zasmakować lokalnych specjałów i zrelaksować się przy drinku, a także zrobić zakupy w markowych sklepach. Wieczorami plaża staje się także popularnym miejscem na spacery, gdzie można podziwiać piękne zachody słońca nad oceanem. Podsumowując, Playa Fanabe to urocza plaża, która oferuje doskonałą mieszankę pięknych krajobrazów, czystych wód i bogactwa udogodnień. Jest to idealne miejsce na spędzanie relaksującego dnia na plaży w towarzystwie przyjaciół i rodziny. Jeśli szukasz informacji, jak ogarnąć wyjazd na Teneryfę wraz z cenami z 2024 roku, kliknij link w prawym górnym rogu ekranu lub po obejrzeniu znajdziesz go w opisie do filmu. Numer 6 to Playa de Troya, jedna z popularnych plaż na południowym wybrzeżu Teneryfy, położona w kurorcie tym razem Playa de las Americas. Charakteryzuje się wulkanicznym, ciemnym piaskiem oraz spokojnymi, płytkimi wodami, co czynią ją idealnym miejscem dla kąpieli słonecznych i rodzin, nawet z małymi dziećmi. Plaża oferuje liczne udogodnienia dla odwiedzających, wypożyczalnie leżaków, parasoli, są też toalety, bary, wszystko w jednym miejscu. Jest również regularnie czyszczona, utrzymywana w doskonałym stanie. Dla poszukujących aktywności Playa de Troya oferuje możliwość uprawiania sportów wodnych na spokojnie, głównie paddleboard i nurkowanie. Jest również idealnym miejscem do spacerów wzdłuż wybrzeża i podziwiania pięknych widoków nad oceanem. W całym Trójmieście możesz spacerować promenadą od Los Cristianos do Costa Adeje, a Playa de Troya leży w samym centrum pomiędzy tymi dwoma miejscowościami, czyli w Playa de las Americas. W otoczeniu plaży znajdują się liczne restauracje, kawiarnie, sklepy i atrakcje turystyczne, co sprawia, że Playa Troya jest również popularnym miejscem na spędzenie czasu poza plażą. Wieczorem plaża staje się także miejscem spotkań turystów i mieszkańców, oferując możliwość podziwiania zachodu słońca. Ostatnie siódme miejsce, ale wcale nie najgorsze, zajmuje Playa de los Cristianos. To jedna z najbardziej znanych plaż na południowym wybrzeżu Teneryfy, położona w miejscowości Los Cristianos i sąsiadująca z plażą Las Vistas. To urocza plaża oferuje piękny, jasny piasek oraz spokojnie płytkie wody, co sprawia, że jest idealnym miejscem dla rodzin z dziećmi i osób poszukujących relaksu. To jedna z najstarszych i najbardziej znanych plaż i jednej z najstarszych miejscowości na Teneryfie, czyli Los Cristianos. Plaża ta ma długą historię jako popularny kurort, co czyni ją jednym z najbardziej rozwiniętych miejsc na wyspie, oferując liczne udogodnienia jak wypożyczalnie leżaków, parasoli, cały serwis plażowy. Playa de los Cristianos jest również popularnym miejscem dla miłośników sportów wodnych, takich jak windsurfing. Okolica obfituje w bogactwo morskiego życia, co czyni ją doskonałym miejscem do podwodnych przygód. W otoczeniu plaży znajdują się liczne restauracje, kawiarnie, sklepy, praktycznie jak przy każdej plaży Teneryfie, nie licząc Playa de las Teresitas. Wieczorem plaża staje się popularnym miejscem głównie dla turystów, ale także dla miejscowych. Podsumowując, Playa de los Cristianos to urokliwa plaża, która oferuje doskonałą mieszankę relaksu i rekreacji. Udogodnień, nadaje się dla osób różnych wieku i różnych zainteresowania. Jest to idealne miejsce do spędzenia wakacyjnego czasu na Teneryfie, ciesząc się pięknym wybrzeżem i atmosferą kurortu. Mam nadzieję, że zestawienie Ci się podobało, a jeśli szukasz więcej, zajrzyj na www.wypadzkrajudoraju.com.